Siemanko, moi drodzy, w poprzednim odcinku pokazałem wam kilka fajnych przepisów, którymi mogliście zacząć przygodę w nowym update'cie Grow a Garden. Ale szczerze mówiąc, to były podstawowe przepisy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze przepisy, jakie możecie tutaj mieć, by zdobyć najlepsze nagrody z tej aktualizacji. Oglądaj odcinek w całości, żeby dowiedzieć się wszystkiego na ten temat. Ale najpierw chciałbym podziękować najnowszym subskrybentom, a jeżeli ty też chcesz się znaleźć na tej liście, kliknij koniecznie subskrybuj z dzwoneczkiem tam na dole oraz łapkę w górę. Grając wczoraj trochę w tym update'cie, już ogarnąłem w 100%, jak działa nowe gotowanie i jak zdobywać fajne nagrody. Otóż słuchajcie, im bardziej rzadkie jest danie, czyli na przykład poziom Divine albo Prismatic, tym lepsze otrzymacie nagrody. Ale im cięższe jest, czyli im cięższe wykorzystacie owoce do gotowania tego dania, tym dostaniecie więcej tych nagród. Więc nie musicie dostać jednej, możecie dostać kilka, jeżeli wasze danie jest odpowiednio ciężkie. Także musicie to zapamiętać. No i oczywiście musicie dostarczać temu prosiaczkowi to, o co prosi. To jest bez dwóch zdań, to jest bardzo ważne. I teraz tak, jeżeli chodzi o przepisy, znalazłem bardzo fajne przepisy na dania Divine oraz Prismatic i zaraz wam tutaj pokażę. Muszę zrobić waffle. I żeby zrobić Divine Waffle, ja potrzebuję jedno Sugar Apple oraz jeden coconut. Gotujemy. Pamiętajcie, że im cięższych użyjecie składników, tym dłużej danie będzie się gotować. Także czasami nie warto robić czegoś na ostatnią chwilę, żeby po prostu to jedzonko nie zostało w ekwipunku, ale to też z pewnością się przyda. Niestety, żeby zrobić te najlepsze dania, potrzebujesz najlepszych owoców, więc jeżeli byłeś na ostatnim admin abuse, to nie musisz się o nic martwić. W przypadku oczywiście dań Divine, bo w przypadku dań Prismatic potrzebujesz Bone Blossom. Niestety niewiele osób ma Bone Blossom z tego, co widziałem, więc z nagrodami Prismatic może być ciężko, ale dania Divine też są spoko, także mamy 4 minuty, prawie 5 minut. Pokażę wam wszystkie przepisy Divine, także przygotujcie się na to, róbcie screenshoty, zapisujcie sobie te przepisy, a ja już wam je podaję. Do zrobienia Divine Salad potrzebujecie Sugar Apple, Pepper oraz Pineapple. Do Divine Sandwich musicie mieć 3 razy Bone Blossom, Tomato oraz Corn. Divine Pine 3 razy Sugar Apple i raz Pumpkin. Divine Waffle 1 razy Sugar Apple i 1 razy Coconut, tak jak mogliście tutaj zobaczyć. Divine Hot Dog to 4 razy Ember Lily i 1 razy Corn. Do zrobienia Divine Ice Cream potrzebujesz 3 razy Sugar Apple i 1 razy Corn. Do zrobienia Divine Donut potrzebujesz 1 razy Bone Blossom, 1 razy Sugar Apple oraz 1 razy Banana. Do zrobienia Divine Pizzy 1 razy Sugar Apple, 1 razy Pepper i 1 razy Banana. Do zrobienia Divine Sushi potrzebujesz 1 razy Bamboo, 1 razy Corn i 3 razy Bone Blossom. Do zrobienia Divine Cake potrzebujesz 1 razy banana i 4 razy Sugar Apple. No i ostatnia rzecz Divine, czyli Divine Burger, potrzebujesz 1 razy Corn, 1 razy Tomato i 3 razy Bone Blossom. To są, moi drodzy, wszystkie dania Divine, które możecie zrobić i pozwolą wam zdobyć naprawdę bardzo, bardzo fajne nagrody. Więc tak jak mówiłem, jeżeli Byliście na ostatnim Admin Abuse, czyli w sobotę, będziecie w stanie naprawdę tutaj pogotować i zrobić świetne dania, które pomogą wam zdobyć najlepsze nagrody. Mój wafel jeszcze się gotuje, potrzebuje trochę czasu, więc poczekamy, zanim zacznę mówić o przepisach Prismatic, czyli tych najlepszych i tych, które niestety potrzebują w większości przypadków Bone Blossom, żeby je zrobić. Także jeżeli masz Bone Blossom, jesteś po prostu szczęściarzem, jesteś ustawiony w tym update'cie. Dobra, mój wafelek już się ugotował, biorę go i zobaczcie, co my tu mamy. Divine, Coconut, Sugar Apple, Waffle, proszę bardzo, tak wygląda i mam nadzieję, że będzie przepyszny, żeby nasz tutaj pan prosiaczek dał mi coś. Super, cyk, próbuj. 3 razy corn. Aha, no to sobie nagotowałem takie kurcze rzeczy, a ty mi dajesz 3 razy corn. Wydaje mi się, że to jest też dość randomowe, bo zobaczcie, 3 razy corn jest w zielonych nagrodach, a ja dostałem taco fern również za Divine Waffle, ale trochę wcześniej. Także to jest dość dziwne, moi drodzy, że waffle dropi, ale może miałem po prostu pecha. Nie wiem, co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzu. Ja dam jeszcze jedno Sugar Apple i dam jeszcze jeden coconut. Niech się ugotuje, zobaczymy, co da kolejnym razem. A ja już wam przedstawiam przepisy na najlepsze dania Prismatic, najlepsze dania, które możecie zrobić w całym tym update'cie, dzięki czemu wasze nagrody również będą świetne. Przynajmniej mam taką nadzieję. Więc zaczynamy, moi drodzy, od początku. Do Prismatic Salad potrzebujecie 1 razy tomato i 4 razy Bone Blossom. Do Prismatic Pie potrzebujecie 4 razy Bone Blossom i 1 razy Pumpkin. Do Prismatic Waffle potrzebujecie 1 razy Sugar Apple, 1 razy Coconut i 3 razy Bone Blossom. Do Prismatic Hot Doga potrzebujecie 1 razy Corn i 4 razy Bone Blossom. Do Prismatic Ice Cream potrzebujesz 1 razy banana, 1 razy Sugar Apple i 3 razy Bone Blossom. Prismatic Donut to 1 razy Sugar Glaze i 4 razy Bone Blossom. Prismatic Pizza 1 razy Violet Corn, 1 razy Sugar Apple i 3 razy Bone Blossom. Do Prismatic Cake potrzebujesz 1 razy banana i 4 razy Bone Blossom. No i do Prismatic Burgera potrzebujesz 1 razy corn, 1 razy tomato i 3 razy Bone Blossom. To są wszystkie jak na ten moment przepisy na Prismatic jedzonko, które możesz zrobić. Jak sam zauważyłeś z pewnością, nie na wszystkie dania jest przepis na Prismatic, więc wydaje mi się, że są jeszcze nieodkryte, albo po prostu ich w ogóle nie ma. A jeżeli je znajdę gdzieś w czeluściach internetu, to z pewnością wrzucę wam na Discorda, albo zrobię kolejny odcinek, jeżeli dowiem się czegoś ciekawego, wartego nagrania. Także koniecznie subuj z dzwoneczkiem mój kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka i żadnych nowości i porad do Grow a Garden. A ja muszę czekać jeszcze 3 minuty 14 sekund na kolejny tutaj wafelek dla naszego Chrisa i zobaczmy, co tym razem mi tutaj zapoda ciekawego z nagród. Dobra, jeszcze kilka sekund i mamy naszego kolejnego wafelka. Proszę, żeby tylko dał mi jakieś ciekawe nagrody, bo nie wytrzymam. Dobra, cyk, bierzemy wafla. Divine Sugar Apple Coconut. O, tym razem mniejszy wafel niż wcześniej, ale mam nadzieję, że jest smaczniejszy i da mi coś ciekawego. Dawaj, Chris, coś dobrego. Aha, Watering Can. Dobra, ja się poddaję, nie? Chłopie, co ja mam ci ugotować w takim razie? Czyli tak jak myślałem, te nagrody są randomowe, ale im lepsza jakość jest tego, co mu dacie, tym zakres tych nagród się powiększa, więc dając mu Divine możecie dostać to wszystko, co jest Divine, ale również możecie dostać właśnie Watering Can, czyli to jest strasznie losowe i randomowe. No cóż, takie jest nasze Grow a Garden. I to tyle, co chciałem wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przepisy wam się spodobają. Oczywiście subujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę przy filmiku i zapraszam was na Discorda. Link macie przypięty w pierwszej wiadomości oraz możecie znaleźć go w opisie. Tam będziecie mieć z pewnością więcej przepisów, które znajdę, oraz macie zapisane wszystkie inne przepisy Prismatic oraz Divine, żebyście mieli je w jednym miejscu zapisane, żebyście ich nie szukali, tylko były od razu dostępne dla was do użytku w każdej chwili, w której chcecie ugotować coś świetnego dla naszego Chrisa. Ja oczywiście przypominam o możliwości zostania wspierającym na kanale, także jeżeli chcesz, to naciśnij przycisk wspieraj pod odcinkiem i zostaj wspierającym, bo wspierający mają szansę na super giveawaye tylko dla wspierających oraz oczywiście mają pierwszeństwo w gierkach z widzami na moich live streamach, a dodatkowo mają dostęp do sekretnego kanału na Discordzie tylko dla wspierających, gdzie mogą pisać ze mną oraz z innymi wspierającymi. Także myślę, że warto, musicie to przemyśleć, bo jednak trochę to kaski kosztuje, najtańszy poziom jest za około 5 zł i szczerze mówiąc tylko od was zależy, jaki poziom wspierania wy wybierzecie, mi jest to totalnie obojętne. Dostaniecie takie same benefity za ten najtańszy, jak i za ten najdroższy, że wszystko jest w waszych łapkach, że tak powiem, ale oczywiście będę doceniać każdego wspierającego i oczywiście im więcej wspierających, tym lepsze nagrody w konkursach, w giveawayach, w turniejach, Roblox, nie tylko w Grow a Garden, ale też w Steal a Brainrot albo 99 nocy, zależy co ja wymyślę. Czasami mam tyle pomysłów, że sam jestem zdziwiony. Także takie benefity dostajecie, chyba że tych benefitów nie chcecie, a chcecie po prostu wesprzeć mój kanał, to też będzie spoko. Też jak najbardziej taka opcja może być. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.